Popchnięcie do przodu dobrych polityk, jawność cen mieszkań, ustawa patodeweloperska, antypatodeweloperska przechodzi, mam nadzieję, że przechodzi, ale po głosowaniach jednogłośnych myślę, że przechodzi 30 lipca przez Senat. Idzie dobra ustawa o budownictwie społecznym. My tam mamy jako Polska 2050 swoje poprawki, ale całościowo ona na pewno przejdzie. Bardzo dużo zostało zrobione. Teraz potrzebujemy więcej wreszcie środków na społeczne budownictwo. Jestem przekonana, że z ministrem Domańskim tu się porozumiemy i pójdziemy do przodu.
Właśnie minister Paszyk, przepraszam jeszcze, minister Paszyk na sam koniec swojego bycia ministrem wniósł o wycofanie programu Pierwsze Klucze, czyli tych też również dopłat do kredytów hipotecznych z wykazu prac rządu. Jak rozumiem, temat jest umarły.
Temat jest umarły. Od samego początku ja osobiście, Polska 2050, stanęliśmy tutaj asertywnie po stronie ludzi, a przeciw deweloperom. Tak to nazwijmy. Nie może być polityki, która za pieniądze podatnika wspiera i tak bogate lobby. To była bardzo twarda pozycja Polski 2050 i zrealizowana, ostatecznie przypieczętowana bardzo dobrze. Teraz mamy otwartą drogę do naprawdę dobrej, rewolucyjnej polityki mieszkaniowej, takiej, w której przede wszystkim dobro kupującego i dostępność mieszkań, a nie dobro rentierów i deweloperów jest postawione jako cel.
Czyli minister Lewandowski idzie do ministra Domańskiego zajmować się mieszkalnictwem?
Teraz sprawy wiceministrów będą jeszcze ustalane, natomiast to jest zrozumiałe. Dla mnie partnerem jest pan minister Domański i uważam, że tutaj będzie na pewno bardzo dobra współpraca.
Marszałek Czarzasty potwierdzał, że pan Lewandowski będzie zajmował się mieszkalnictwem. Widzi pani tę współpracę?
Ja współpracuję z ministrem Domańskim i też w sprawie mieszkalnictwa, w dobrych postulatach jestem zawsze z każdym do rozmowy i współpracy. Te postulaty są jasne, nie dla dopłat do kredytów. Lewica miała tu inne zdanie, zmieniła bardzo dobrze, jesteśmy już teraz po tej samej stronie. Tak dla społecznego budownictwa to oznacza, że jak najszybciej trzeba realne pieniądze przelać na fundusz dopłat, o tym wielokrotnie mówiłam. Nie dla rejtów, czyli takich firm, które wykupują komercyjnie mieszkania na wynajem, bo to powoduje podwyższenie cen mieszkań. Tak dla praw kupujących. To jest absolutnie kluczowe i dlatego jawność cen mieszkań transakcyjnych to jest nasza ustawa, która teraz zaraz wejdzie do Sejmu. To jest wreszcie, przepraszam, ale popędzenie deweloperów w kwestii sprzedawania metrów pod ścianami oszukanych setki tysięcy ludzi w całej Polsce. To są rzeczy, które trzeba robić, my będziemy robić. Pełna gotowość współpracy z panem ministrem Domańskim i każdym wiceministrem, który jest w resorcie.
Ale czy będzie taki wiceminister dedykowany tylko mieszkalnictwu w tym resorcie?
To są decyzje pana ministra Domańskiego. Ja nie będę mu meblować resortu. Wiem, że w Ministerstwie Funduszy i Polityki Regionalnej mamy Krajowy Zasób Nieruchomości, mamy budownictwo społeczne, mamy społeczne agencje najmu, mamy Instytut Rozwoju Miast i Regionów. To jest ta bardzo ważna część mieszkalnictwa. Skonsolidujemy to pod jedną osobą. Jeszcze do mojej decyzji pozostaje jaką i ta osoba dostanie bardzo jasne instrukcje, że ma współpracować.
Czy będzie formalny aneks do umowy koalicyjnej, w którym zarówno znajdzie się stanowisko wicepremiera dla Polski 2050 i dla ministra Sikorskiego?
Uzgodniliśmy, 14 osób siedziało przy stole i to uzgodnienie padło, że pan minister Sikorski, teraz za moment pan wicepremier, wchodzi do rządu jako wicepremier. Polska w zrozumiałych powodów, Polska 2050 w listopadzie otrzymuje stanowisko wicepremiera i wicemarszałka Sejmu. Wszyscy się zgodzili, wszyscy uzgodnili, słowo się rzekło, jesteśmy odpowiedzialnymi koalicjantami. No nie wyobrażam sobie, żeby ktoś teraz to słowo wycofywał.